Na wsiach wprawdzie budżetu obywatelskiego nie ma, ale są za to na przykład fundusze sołeckie czy unijne dotacje. Żeby jednak po nie sięgnąć, trzeba dołożyć dużo własnej pracy. Przekonali się o tym mieszkańcy gminy Pęcław, którzy właśnie w ten sposób rozumieją przedsiębiorczość i inicjatywę oddolną. O tym, że nic nie spada z nieba, Jadwiga Jarzębowicz.
Gmina Pęcław nie jest gospodarczym tygrysem i nie będzie.
Nie mamy bogactw naturalnych, tak jak sąsiednie gminy, nie mamy sklepów wielkopowierzchniowych, no i szukamy swojej szansy.
Dla kanalizacji warto było się zapożyczyć i zdobyć unijne dofinansowanie, bo to inwestycja w działki budowlane dla zamożnych emerytów z pobliskiego Zagłębia Miedziowego, czyli w przyszłych podatników.
Będzie więcej mieszkańców, może ktoś założy jakąś firmę, coś tu będzie robił, może ktoś znajdzie zatrudnienie.
Szymon Grąbik nie czekał i pomyślał o nadciągających turystach. Wyremontował sobie własne miejsce pracy, przedwojenną rybaczówkę z widokiem na Odrę.
Wsiadając do kajaka, nagle okazuje się, że jesteśmy w zasadzie nad samą wodą. Woda jest na wyciągnięcie ręki i, i, i te drzewa, i te szuwary wyglądają zupełnie inaczej.
Na początku zastanawiam się, kto tu trafi w ogóle, bo to jest takie miejsce, że niby blisko Głogowa, niedaleko od Lubina, ale tak naprawdę nikt nie zna tej miejscowości.
Kto trafi, może podziwiać po drodze renesansowy mur z bramą chylącą się ku upadkowi. Kosztowny problem całej maleńkiej parafii. Na remont fundusz sołecki nie wystarczy.
Jesteśmy mieszkańcami popegeerowskimi wsiami i nie mamy takich pieniążków. I dlatego pan wójt sięgnął z proboszczem po pieniądze unijne.
Już wiadomo, że resztę trzeba będzie gdzieś wyprosić i dołożyć. Czyn społeczny.
Sołtys nas zwołuje, motywuje, żeby zrobić, żeby tu ładnie było też. No i sąsiedzi wszyscy słuchają sołtysa, że takiego sołtysa jeszcze tutaj nie było.
I choć żadne z dziewięciu sołectw w gminie nie słynie z zasobności, czegoś jednak można im pozazdrościć. Pęcław, Jadwiga Jarzębowicz.